Cześć, siemano, z tej strony nanami chan i witam Cię, kochana Krzynko, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wchodzę z the most difficult odcinkiem w moim życiu. Mam okulary, ponieważ oślepiasz mnie swoim blaskiem. No ale bez przesady. Nie sądziłam, że kiedykolwiek do tego dojdzie, że dojrzeję do tego, że dorosnę do tej decyzji. Ale tak to się stanie, to się stanie właśnie dzisiaj. Kochani, robimy sprzątanie mojej toaletki. A więc, żeby nie przedłużać, to zaczynamy.
'Cause we both tried to make it last. I'm moving on, moving on without you.
Na początku zaprezentuję Wam, jaki tu jest ogólnie syf, bo to jest żenujące. Już nawet nie wspominam o teście białej rękawiczki. O, jest nieźle. Jest tylko trochę tego kurzu, ale, ale nadal jest. Te szuflady to w ogóle jest jakaś zgroza. O, tu jeszcze jest znośnie, chociaż wszystko się wysypało. Tutaj, o, tutaj jest wszystko ze wszystkim, no cudownie. I ostatnia szuflada. E, I don't know, nie wnikajmy, nawet nie wnikajmy, co tu jest. O Jezu, a to? Rozwalony jakiś puder, który wygląda jak prezerwatywa. Stresuję się otwierając tą szufladę. Mogę, no nie mogę, no patrzę na to i chcę mi się ryczeć. Zmierzymy się z tym, moi drodzy, zmierzymy się z tym dzisiaj. Zmierzymy się z tym jak z największym wrogiem w oktagonie. <laughs> Nie chcę tu być. Dajcie znać w komentarzu teraz, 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 czy lubicie sprzątać. Ja k***a nienawidzę. Zaczniemy tu od tego, że po prostu wszystko usuniemy, bo wychodzę z założenia, że przede wszystkim trzeba tutaj coś przetrzeć, żeby nie było tego kurzu, brudu, podkładu, pudrów i tak dalej, bo w przeciwnym razie tak naprawdę cały czas ten syf, ubóstwo i malaria będzie się rozprzestrzeniać. Spoko, pędzle też będziemy myć i przedstawiam Wam moje triki, jak szybko doprowadzić je do stanu użytkowego. Oh my god, co to jest? Tu mam jeszcze króliki wielkanocne. Słuchajcie, opowiem Wam żart, ale lepiej usiądźcie, bo padniecie. Ten czysty blat. Przedstawiam Wam rewolucyjną gąbeczkę do czyszczenia zupełnie, totalnie wszystkiego. Nie no, ale tak serio, te gąbki są bardzo fajne, kiedy są całe, bo tutaj jest taka warstwa tego białego i to białe się ściera i to czyści dosłownie wszystko łącznie z tuszem, lakierami i tak dalej. No ale co? Jaka gąbka, taka pani domu.
To się nazywa chyba magiczna gąbka. Ja wam nie wciskam kitu, ani się z was nie nabijam, ale to serio chyba tak się nazywa. Dla beki poszłam sobie po papier toaletowy i zobaczymy, jak szybko stanie się czarny. Nie, to nie było rasistowskie. W ogóle wiecie, że Oreo jest rasistowskie? W sensie nie chodzi o ciasteczka, tylko o samą nazwę Oreo. Ponieważ oznacza to tyle, że jest to czarny, który wrósł w środowisko białych. Można tego używać w skrablach. Nie dziękujcie. Okej, okej. Zbierzemy sobie tego troszeczkę mokrego, żeby to zaczęło łapać. No, czyścimy kulę, czyścimy. Przytrzyjmy sobie tutaj. Mmm, łapiemy, to jest dobrze. My jesteśmy kule, wygraj miliony, no i w ogóle. Tutaj. <laughs> Tu będzie fajnie. Mm, jestem chujową panią domu. Innowacyjna technologia, nie? Trzeba odblokować normalnie jak telefon. Dziwne, że nie ma FaceTime'a. Wow! To się jeszcze tak przekręca i dopiero teraz powinno to działać. Kurde, no to żałosne to jest. Nie, nie rozumiem tego totalnie. <gasps> Działa. Odpowiedzcie mi na pytanie, jak starym trzeba być, żebym chodziła po całym mieszkaniu, szukała płynu do mycia okien i luster i stwierdziłam, że w sumie go nie ma, więc zadzwonię do Amadeusza, do mojego chłopaka, bo wydaje mi się, że było, bo to jest używane raz na ruski rok, o ile w ogóle. Amadeusz mówi, że wziął to do pracy. Jak starym trzeba być, żeby brać płyn do czyszczenia okien do pracy? Ej, czy tylko ja byłam tak rakowym dzieckiem, że zawsze sobie wyobrażałam, że w lustrze mieszka moja siostra i najlepsza przyjaciółka i wszędzie chodziłam z lusterkiem, żeby nie być sama. I w sumie nadal tam mieszka. Okej, czas zacząć układać rzeczy tutaj. Trzeba je oczywiście troszeczkę poprzecierać, bo w przeciwnym razie zrobi się taki sam syf, jaki był przed chwilą. Tutaj na powierzchni toaletki mam zawsze takie najbardziej potrzebne rzeczy, takie powiedzmy też najładniejsze, bardziej takie jakby pokazowe, mające dać efekt wow, tutaj mieszka naprawdę dziewczyna, która zna się na makijażu. Pozory trzeba sprawiać. Zawsze dużo pytań dostaję o te organizatory. Te organizatory są, moi drodzy, z Action i kosztowały mnie z piętnaście złotych i są bardzo fajne, ponieważ każda część jest tak naprawdę oddzielnie, znaczy ta jest razem akurat, ale w sensie można z nich zrobić w ogóle taką górkę i to się tworzy taka super przezroczysta półeczka na kosmetyki, które oczywiście super ekstra się kurzy, natomiast prezentuje się naprawdę ładnie, no i widać wszystkie kosmetyki, więc nie musimy się martwić co chwilę otwierać szufladę, o Boże, czy w tej szufladzie będzie kosmetyk, który dzisiaj chcę użyć. Także ułatwia to życie, jest tanie.
Tani, zdrowy i można szybko przyrządzić.
Żeby nie było, poprzecieram też w środku, bo też się oczywiście tutaj nazbierało troszeczkę syfu.
I to ustawiam sobie tutaj troszeczkę za lampką. Lampka troszeczkę podświetla nam tutaj to wszystko. Okej. Moje najukochańsze pędzle, które też są brudne, też to trzeba przetrzeć, bo tutaj to jest od podkładu, od jakichś pudrów, srudrów. Mam takie fajne pędzle Golden Rose z Douglasa, które są trzymane właśnie w takiej kosmetyczce, torebeczce, która się tak związuje. O, taka kopertóweczka. Taka ładna. I one sobie tutaj leżą profesjonalnie. Taka piękna, nudziakowa, śliczna. Też tutaj e, ma swoje miejsce z przodu, ponieważ po prostu super się prezentuje. Czy wy też wszystko uwalacie podkładem? Bo to jest po prostu żałosne. Do tej szufladki jeszcze schowam taką paletkę z Revolution srebrną, znaczy się daltonizm level upośledzenie mózgowe, błyszczącą różową. I te pędzelki sobie stoją tutaj. I ta góra prezentuje się już dość zgrabnie, więc przejdźmy do wyciągania wszystkiego stąd i czyszczenia tej szuflady. Tutaj trzeba wszystko poukładać, ponieważ niestety, ale wszystko pomieszało się ze wszystkim, tak zwanym makijażem na szybko. I niestety tak wyglądają efekty, że bronzery wymieszane są z rozświetlaczami, tuszami do rzęs, eyelinerami. Myślę, że tutaj nawet znajdziemy jakieś podkłady, nie zdziwię się. Nawet nie wiem, co to jest. Zobaczcie, jak w rzeczywistości jest brudna ta szuflada, na pewno od beauty blenderów, także pamiętajcie, żeby je myć, bo to jest po prostu takie siedlisko bakterii. To jest chyba jedna z nielicznych rzeczy, które mnie satysfakcjonują w sprzątaniu, kiedy ja zbieram ten brud i on faktycznie znika. Jeszcze tutaj mam jakieś cyrkonie, kurde, one pewnie kosztowały z dziesięć tysięcy, a ja je zaraz wyrzucę do kosza, no bo są już tak uwalone wszystkim. Zobaczcie, ja mam jeszcze dwa kamienie z dramy od Lady Madeleine, bo tak naprawdę ja je zgarnęłam, ale po prostu nie chciałam tego mówić. Byłam troszeczkę o nie zazdrosna, no i zgarnęłam, żeby po prostu Pablo mi je założył, a nie na odwrót. Jeżeli macie jakieś protipy, jak czyścić te boki szafek od jakichś kredek albo innych główienek, to możecie mi sprzedać, ponieważ naprawdę ja na to pomysłu nie mam i to zawsze jest po prostu najbardziej uwalone. To są pudełeczka też z Action albo Carrefoura i tutaj po prostu trzymam różne kosmetyki w miarę poukładane, jeżeli chodzi o ich zastosowanie. Tutaj ułożę różne mgiełki do makijażu, które utrwalają makijaż, dają jakiś glow up, albo takie tam boostery do makijażu. Są to rzeczy, które ja używam częściej właśnie na wiosnę, na lato. Kto mi odpowie na pytanie, dlaczego ja mam tutaj gumkę do włosów?
Ja bardzo lubię te rozświetlacze serduszkowe. Tutaj mam taki fajny rozświetlacz w płynie, taki delikatny złoty. Obczajcie w ogóle sytuację, że mam ich mnóstwo, no ale kit z tym, po co? Po co mieć jeden, po co się ograniczać w życiu? Życie jest tylko jedno, tak? Tutaj jeszcze mam takiego fajnego highlightera, bardzo złotego. Naprawdę go uwielbiam, jest z kolekcji Aladyna. Dziwi mnie to, że mam tego tak mało, bo dobrze wiem, że mam więcej, ale możliwe, że znajdzie się dopiero jak będziemy tego szukać. Tutaj mamy eyelinery i trzeba je uporządkować, ale na ziemi leży jeszcze tego tyle. Tyle. Na razie to tutaj poukładam, jak będzie tego więcej, a musi być, bo na pewno mam więcej rozświetlaczy, to się będzie dokładać, ale widocznie są po prostu w innych miejscach. Tutaj też układam ulubione palety, więc dam tutaj nową paletkę od Wersow, którą ostatnio testowałam. I w sumie, żeby było ładnie, tak naprawdę możemy tu dać od razu całą tą kolekcję Wersow, która się ubrudziła. Moją ukochaną wegańską paletę Mark, która naprawdę prezentuje się mega designersko. Najlepszy na świecie puder w kauczuku, także jeżeli nim rzucacie, to się nie niszczy, nie pęka. Także to jest coś, co po prostu ratuje mi, ratuje mi życie. Takie małe lustereczka używam na jakieś wyjazdy, kiedy muszę szybko poprawić makijaż. Mamy pierwszą dużą szufladę i tutaj będą różne rzeczy do ust. Druga szuflada, gdzie mamy jakby, o tu są różne rzeczy pomyślane. Tutaj się znajdą jeszcze eyelinery, a tutaj powinny być tylko i wyłącznie korektory. Tu powinny być bronzery, a znajdziemy też wszystko. O moi drodzy, kto by się spodziewał? Rozświetlacz, paletka oraz pędzle wymieszane z tuszem do rzęs. A nie, to jest do brwi jednak, ale do rzęs też się znajdzie. Także każdy znajdzie coś dla siebie. O, tutaj są te palety, których szukałam. To jest też rozświetlacz, którego właśnie mi brakowało. It is so satisfying, jak, nie wiem, zbieranie porzeczek. Czy ja mam zacząć się bać? Najgorsze są te momenty, kiedy po prostu załapiesz jakiegoś kawałek e, kosmetyku i zaczynasz go rozjeżdżać i on robi takie smugi. Ja nie wiem w ogóle, skąd to się bierze, bo tego nigdzie nie widać, a to po prostu nagle się pojawia. Jak ta jedna ciocia z Ameryki, której nikt nie zna, ale nagle po dziesięciu latach przyjeżdża i mówi do ciebie: mój słoneczku, skarbeczku, mysiu, pysiu. Okej, kruszyny, a więc na ziemi to wygląda tak i teraz musimy to posegregować w poszczególne pojemniczki. I z ciekawości możemy przeliczyć, ile mam rzeczy do ust. Jeden, dwa, trzy.
trzydzieści dziewięć. Weźmiemy się za podkłady, które będą w tym tutaj pojemniczku. Niestety jedynym największym, jaki mam, a obawiam się, że niestety one się tutaj nie pomieszczą. Także zacznijmy w sumie od podkładów, a później będziemy dodawać ewentualne bazy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Damy bazy, albo nie, korektory. Dajmy tutaj korektory. Korektorki moje, już tam kit z tym, nie liczę ich, ile was jest. O, czterdzieści jeden. Mogę też w sumie tutaj dorzucić kremy B B, bo też ich czasami używam pod oczy. Podkładzik do oczu, eyelinery, eyeliner, eyeliner. Kto by się spodziewał? Kolejna czterdziesta druga szminka. Dobra, bo tego układania jest naprawdę na maksa dużo, więc przyspieszmy teraz tempo. Ja się dzisiaj skupiam bardziej na układaniu kosmetyków grupkami, to znaczy konkretne kosmetyki, na przykład podkłady idą do podkładów, rozświetlacze do rozświetlaczy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o przegląd, to zrobię to innym razem, ale w większości są tutaj kosmetyki, które są pełne, ponieważ już ten przegląd robiłam troszeczkę wcześniej, jakoś w grudniu, ale możliwe, że coś trzeba by wyrzucić. Tutaj poukładam paletki różnego rodzaju. Jeżeli chcecie je dokładnie zobaczyć, to jest odcinek, gdzie robię e, przeprowadzkę, znaczy podróż, tour po mojej toaletce i tam prezentuję wszystkie moje palety, natomiast tutaj po prostu postaram się je poukładać w miarę możliwości. To jest najbardziej zniszczona paleta, powinnam ją niby wywalić, ale ona jest tak mega napigmentowana, że nadal ją wożę dosłownie wszędzie i to jest mój faworyt faworytów. Jeszcze nadal mam opakowania od Wersow, nie wiem czemu, I don't know. Tutaj mam takie gówno, które kosztowało osiemdziesiąt złotych z Benefitu i nie używam go w ogóle. To jest pomada do brwi i uważam, że jest beznadziejna, także nie polecam. Czas to wszystko zacząć układać, bo wtedy będziemy plus minus wiedzieli, na jakim etapie sprzątania jesteśmy. Ten etap mówi o tym, że czas kupić nowe, większe organizery. Obok podkładów staną różne bazy pod makijaż.
Nazbierało się moich rozświetlaczy, teraz jest ich normalna ilość. I eyelinerów w miarę możliwości chyba też. Tutaj damy bronzery i rzeczy do brwi oraz korektory. Na sam dół odkładamy paletki. Tutaj mamy jeszcze jedną paletę od Soby. Dołożymy też tutaj naklejki, cyrkonie, naklejki na tipsy, bo mam też tipsy, ale tylko i wyłącznie dlatego, że miałam je dokleić Ralfowi, ale zapomniałam. Teraz to najgorsze, czyli resztki, które tak naprawdę nie wiadomo skąd są, ale są potrzebne, nie wiadomo gdzie je wsadzić, ale no nie wyrzucisz ich. O, rozświetlacz! Okej, obczajcie to. To są nasze pędzle, które musimy umyć. Także moją bronią, jeżeli chodzi o walkę o brudne pędzle, jest ten olejek Isana, który dostajecie w Rossmannie za jakieś pięć siedem złotych. A to, jakie cuda on czyni z najbrudniejszymi pędzlami, gąbeczkami i tak dalej, to jest szok. W dodatku on bardzo ładnie pachnie. Ja to czyszczę tak, że o rękę rozprowadzam i po prostu jak najwięcej... O, te, teraz zaczęły wychodzić te brudy. Widzicie ten... E, tą pianę, która jest w kolorze tak naprawdę pudru i podkładu. Zaczyna to mega ładnie schodzić. No zobaczcie, ten pędzel jest w rzeczywistości biały, czego nie było totalnie po nim widać. Niestety obawiam się, że na wszystkie pędzle może mi tego olejku nie starczy. I tak prezentuje się już ogarnięta toaletka. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie wszystko kolorystycznie poukładane. Zapraszam Was też na tour po toaletce, ale naprawdę no teraz to wygląda full profesjonalnie. Mega dzięki za pomoc, bo bez Was nie wiem, czy dałabym radę. Na pewno, jeżeli macie jakieś porady, jakieś tutaj triki, to dajcie mi znać. Ja też za jakiś czas pewnie kupię nowe organizatory do mojej toaletki, żeby po prostu więcej rzeczy się pomieściło. Natomiast i tak jak na dzisiaj tyle, Kruszynki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapki w górę. Jeżeli nie zrobiliście tego jeszcze na początku odcinka, ja Was oczywiście zapraszam na wszystkie social media, mi, media, a ja się już z Wami żegnam i elo, kocham Was, Kruszynki, widzimy się niedługo.